Witamy w kolejnej audycji. Porozmawiajmy o Starogardzie. Ktoś mądry kiedyś powiedział, że latamy na księżyc, a nie potrafimy zapanować nad głodem na naszej planecie. Dziś powiemy o aspekcie pomocy, którą oferuje Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Widzę zainteresowanie w oczach mojego rozmówcy, a dziś naprzeciwko mnie pani Urszula Ossowska, dyrektor Starogardzkiego MOPS-u.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Pani kierowniczko, ma pani może dwa złote, bo mnie strasznie smali. Jak dasz takiej osobie bułkę albo kupisz jedzenie, no to nie będzie zadowolona. Jakby dostała rzeczywiście pieniądze. Dla ciebie to przecież tylko dwa złote, nie dasz? No dlaczego nie dasz? Właśnie o takim żebraniu chciałbym tak naprawdę powiedzieć, bo mówią, że dając pieniądze na ulicy wspomagamy biedę, to znaczy utrzymujemy taką osobę w przekonaniu, że jej się należy, że ona sobie poradzi, że ona przepyta sto takich osób w ciągu dnia i zawsze będzie miała te pieniądze na swoje różne cele. Co pani sądzi właśnie o tym moim wywodzie?
Niestety zjawisko dosyć powszechne, ale społecznie bardzo niebezpieczne. Społecznie niebezpieczne, ponieważ utrwala żebractwo. Nie będziemy tutaj w tej chwili rozwodzić się, że jest to czyn karalny w naszym prawie, ale utrwala człowieka w słuszności postępowania, w słuszności zachowania. Do tego dochodzi element osób, które są wokół. Takie poczucie na przykład strachu. Załóżmy to, o czym pan mówi, odbywa się pod jakimś dyskontem spożywczym.
Tak, no nie dasz, to ktoś obrysuje samochód albo będzie cię szarpał za kurtkę.
Nie czujemy się w tym momencie bezpiecznie i albo żeby wolimy dać, tak jest.
Więc wolimy dać te pieniądze, żeby ta osoba dała nam spokój. A proszę powiedzieć, czy nie jest podobnie właśnie, jeśli chodzi o różne pomocowe rozwiązania? Mówię o instrumentach takich prawnych, no bo Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej też jest operatorem, który wydatkowuje pieniądze, aby pomagać innym. Czy też, no proszę nie obrazić się za takie porównanie, jeśli chodzi o rozdawnictwo. Chciałbym dzisiaj odczarować MOPS, pozdrowić przede wszystkim wszystkich pracowników, bo ten jeden dzień w roku, kiedy jest Dzień Pracownika Socjalnego, to tak naprawdę powinniście mieć mnóstwo uśmiechów, życzeń i dobrych słów, również może lepszego wynagrodzenia codziennie.
Mnóstwo wątków pan poruszył, zwłaszcza ten ostatni bardzo interesujący, na pewno dla pracowników i rzeczywiście chcielibyśmy, aby tak było. Ale także chcielibyśmy, aby było rzeczywiście tych uśmiechów nie tylko z okazji naszego święta więcej. Staramy się, żeby one były, ale mamy specyficznego klienta. I kiedy mówimy o odczarowywaniu starogardzkiego mopsu, to musimy sobie powiedzieć też, jakimi zadaniami się zajmujemy.
To nie tylko pomoc społeczna, to są też świadczenia rodzinne, to jest przeciwdziałanie przemocy, na przykład dodatki mieszkaniowe, karta dużej rodziny, więc zadania, które nie we wszystkich ośrodkach pomocy występują, w naszym tak. Dlatego ten klient nasz jest bardzo różnorodny. Ale jeżeli wrócimy do klienta pomocy społecznej, to powiedzmy sobie, czym jest pomoc społeczna. Mamy tą naszą konstytucję, którą jest ustawa o pomocy społecznej i ona wyraźnie mówi, że mamy umożliwić osobom i rodzinom przezwyciężanie trudnych sytuacji życiowych, których oni sami nie są w stanie pokonać, wykorzystując własne uprawnienia, zasoby i możliwości. To jest ważne, o czym często nie pamiętają nasi klienci lub nie chcą pamiętać, że są zobowiązani do współdziałania z nami w rozwiązywaniu ich trudnej sytuacji życiowej. Więc z jednej,
Ta, ale momencik, momencik, pani dyrektor, to jest zawsze tak, że przecież mnie się należy. E, nikt nie jest w gorszej sytuacji niż ja. Jak ja mam przeżyć do końca miesiąca? Nie pracuję, ale to moja sprawa, no nie?
kiedy odczarowywujemy M O P S, to powiedzmy sobie jeszcze raz, mówimy o pomocy społecznej, a nie o opiece. Bo często też takie pojęcie funkcjonuje jeszcze z zamierzchłych czasów. Idź do opieki, tam dostaniesz, bo ci się należy. Nie. Jesteśmy pomocą społeczną. Wspieramy, nie wyręczamy. Wskazujemy, kierujemy, doradzamy, a nie nakazujemy, nie wymuszamy. Takie właśnie sprostowanie. Nie opieka, a pomoc społeczna. Dlatego najpierw twoje możliwości, twoje kompetencje, twój potencjał. Dlatego pierwsze spotkanie po złożeniu wniosku o pomoc społeczną, kiedy pracownik socjalny wchodzi w środowisko i sporządza wywiad środowiskowy. Kiedy dokładnie rozpytuje o sytuację. To jest ten moment, kiedy już pracownik socjalny może powiedzieć, ale proszę pana, pan ma wykształcenie, które zgodnie z informacją z Urzędu Pracy pozwala panu na podjęcie zatrudnienia tu, tu, tu i tu. Pan ma umiejętności, których ktoś poszukuje. Pan ma inne rozwiązania niż przyjście po pomoc do ośrodka pomocy społecznej. To jest pierwszy punkt. Drugi punkt, moje możliwości, ale rodzina. Mamy w Polsce obowiązek alimentacyjny. Bliższa czy dalsza rodzina, rodzice, dzieci są zobowiązani do pomocy. Zwróć się najpierw do rodziny. Spróbuj w ten sposób wykorzystać możliwości wsparcia najbliższych. Może pożyczą ci pieniądze, może cię na chwilę przygarną, może umożliwią kontakt w znalezieniu pracy, może spojrzą na twoją sytuację inaczej, ale jak już nie będzie żadnego innego wyjścia, czyli na tym trzecim etapie jest dopiero pomoc społeczna.
Oj, nie wiem, czy udało nam się to odczarować. Na jaką pomoc mogą liczyć mieszkańcy naszego miasta? O tym powiemy sobie za chwilę.
To jest audycja Porozmawiajmy o Starogardzie. W każdy piątek premierowo na naszej antenie i potem w ciągu weekendu możecie łapać nas w powtórkach. MOPS, czyli Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej i dyrektor właśnie tego ośrodka, pani Urszula Ossowska. Na jaką pomoc możemy liczyć w MOPS-ie? Bo tak jak mówiliśmy, nie opieka, tylko pomoc.
Pomoc społeczna, ale tak jak już wspomniałam,
Właśnie. Bo opiekować się można dziećmi, ja jako tato mogę się opiekować córką, a MOPS po prostu może wskazać kierunek działania dorosłym ludziom, którzy są zagubieni, którym zabrakło może wykształcenia, albo sytuacja życiowa spowodowała, że po prostu sobie nie radzą, bo też są takie sytuacje.
tak,
To może spotkać każdego z nas. Możemy się załamać na przykład.
to może spotkać każdego z nas i chyba przykład mieliśmy w ubiegłym roku, tak jak zaskoczyła nas pandemia i zdarzały się sytuacje, że ludzie tracili pracę. Wczoraj dostaję świadectwo pracy, a już dzisiaj jestem w ośrodku pomocy społecznej, bo oczekuję pomocy, oczekuję zasiłków. A my pytamy się, no ale dobrze, do tej pory była, były dochody, były jakieś oszczędności. No tak, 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 ale no właśnie, coś tąpnęło w życiu i od razu szukamy pomocy i to w pomocy społecznej. A niekoniecznie tak musi być. Ja już wspomniałam, że Ośrodek Pomocy Społecznej zajmuje się przeróżnymi zadaniami, niekoniecznie związanymi tymi z, z pomocą społeczną. Właśnie mamy cały dział świadczeń rodzinnych. To są zadania zlecone przez państwo, na które otrzymujemy dotacje i to są ogromne miliony, bo przeszło siedemdziesiąt pięć milionów dostajemy na, na takie działania i w tym na przykład są świadczenia wychowawcze, te nasze popularne pięćset plus. To są świadczenia rodzinne związane z, no właśnie, z dziećmi, ze stanem zdrowia, z niepełnosprawnością. To jest cały blok świadczeń opiekuńczych, gdzie są zasiłki pielęgnacyjne, świadczenia pielęgnacyjne, specjalny zasiłek opiekuńczy, zasiłek dla opiekunów osób niepełnosprawnych. To są specjalistyczne usługi opiekuńcze, kiedy mamy osoby zaburzone psychiczne, niepełnosprawne, a potrzeba im y, wsparcia y, osób trzecich opiekunów i to wysoko wykwalifikowanych. To są też, na przykład realizujemy postanowienia sądowe w formie wynagrodzeń dla opiekunów prawnych. Osoba, która jest ubezwłasnowolniona, no nie ma nikogo innego, taki potrzebny jest opiekun prawny, ma przez sąd ustanowiony takiego opiekuna i my wypłacamy wynagrodzenia. No właśnie, wypłacamy też z pomocy społecznej zasiłki różnego rodzaju, bo to są stałe zasiłki, celowe, okresowe.
Finansujemy na przykład posiłki dzieci w przedszkolach i w szkołach.
O właśnie, przepraszam, że pani wejdę w słowo, ale ja wolałbym tak naprawdę, szczerze mówiąc, żeby życie na co dzień każdego z nas, każdego mieszkańca Starogardu było tańsze i tak naprawdę wolałbym zrezygnować z tych różnych dodatków, ale wolałbym za chleb zapłacić złoty pięćdziesiąt, podobnie jak za mleko, a nie niby tutaj dostaję pieniądze, ale cały czas mi ich nie starcza, aż się głupio czuję, no przecież dostajesz tutaj dodatkowe pięćset złotych, ale ile razy więcej zostawiamy w sklepach? Nie mówię tylko o kosztach benzyny, o kosztach życia, wywóz śmieci, opłaty. Sam już nie wiem, coś chyba nie wychodzi w naszym kraju.
Też chciałabym mieć godną pensję czy godne dochody, takie, które nie powodowałyby, że zabiegam o inne profity w innych miejscach. Bo z czasem może się okazać, że te inne profity są lepszym, wygodniejszym sposobem na, ży- na życie niż podjęcie zatrudnienia. I pozwolę sobie na taką ocenę, myślę, że już po tylu latach mogę, że pięćset plus nie jest dobrym zjawiskiem, nie jest motywującym zjawiskiem na przykład dla młodych matek. My w tej chwili obserwujemy młode matki, które nie umieją znaleźć się na rynku pracy, bo one nigdy nie zdążyły podjąć pracy lub tak szybko jej zaniechały, zajmując się opieką nad dziećmi.
Że to staje się wygodne.
To jest wygodne, ale z drugiej strony no jest to może demoralizujące, jest za mocnym słowem, ale bardzo zubażającym na przyszłość za chwilę, przecież dzieci dorosną. Dzieci dorosną i z czegoś trzeba będzie żyć, jakoś trzeba będzie żyć. Jak ta mama znajdzie się na rynku pracy? Jeżeli nie na rynku pracy, to gdzie?
A czy MOPS oprócz sugestii może w jakiś sposób przymusić klienta do tego, żeby pracę podjął? Chyba nie.
<laughs> Chyba nie. <laughs> Chyba nie do końca. Właśnie to, co powiedziałam na początku. My wspieramy, kierunkujemy, natomiast nie zmuszamy. Każdy ma możliwość wyboru swojej drogi życiowej, tak? Czy chce korzystać tylko ze świadczeń, czy chce pracować i mieć dodatkowo świadczenia, które może mieć, czy chce być bezdomnym, czy chce żyć na koszt rodziny. Jego wybór.
Nic o nas bez was. To jest program Porozmawiajmy o Starogardzie. Ta sentencja tyczy się też pracowników socjalnych. Jeszcze raz was pozdrawiamy. Jak na co dzień wygląda praca pracownika?
y, mopsu. Niektórzy pracują w biurach, inni w terenie, jedni rozmawiają z klientami, pomagają w wypełnianiu dokumentów, ale też pracownik socjalny jest czasami właśnie tą osobą, która może zapobiec tragedii. Kiedy dochodzi do czegoś złego, to nagle ludzie się wypowiadają, że ta rodzina była normalna, albo na przykład mówią, że gdzie był O P S, albo MOPS, albo inne instytucje. Tak naprawdę sami jesteście sobie winni, bo nie wierzę w to, że w dziesięcioosobowym bloku nie słyszeliście w nocy hałasów, krzyków, agresji, płaczu dziecka na przykład przez całą noc. Po prostu się boicie zareagować i nie myślicie o tym, że sami możecie być w podobnej sytuacji. Gdy ktoś nad wami się będzie znęcał, to też nikt nie zadzwoni na przykład na policję, bo powie, to nie moja sprawa, to się dzieje w czterech ścianach.
I gdzie był mops?
No właśnie, gdzie byliście?
Gdzie była... Inaczej powiem jeszcze. W tym momencie padnie pytanie, i gdzie była ta opieka? A ja odczarowuję nie opieka, a pomoc społeczna.
A gdzie byliście państwo, że nie zareagowaliście?
I właśnie, gdzie byliście wy sąsiedzi, gdzie byliście rodziną, gdzie byliście znajomi, którzy wchodzą do rodziny, którzy, no nie wierzę, że nic nie widzą.
Taki pracownik ośrodka, z czym musi się mierzyć na co dzień?
Mówimy w tej chwili o części pracowników ośrodka, ale ja mówię, że to jest ten rdzeń, ta podstawa ośrodka, pracownik socjalny. W naszym ośrodku zatrudniamy dziewiętnastu pracowników socjalnych, a powinniśmy dwudziestu dwóch.
Czyli są trzy wakaty.
Są trzy wakaty. I te trzy wakaty powstały dlatego, że w ciągu ostatnich dwóch lat czterech pracowników odeszło do lepszej, lepiej płatnej pracy. Nie jesteśmy konkurencyjni, jeżeli chodzi o wynagrodzenie. Nie jesteśmy też konkurencyjni o warunki pracy. Za chwilę do tego wrócę, ale ktoś może powiedzieć dwa lata i co? Tak, dwa lata i kolejne ogłoszenia o naborze. Zgłaszają się różne osoby, ale nie mają kwalifikacji, ponieważ pracownik socjalny jest szczególnym zawodem, który musi mieć ściśle kierunkowe wykształcenie i nie może być nim każdy. Inna sytuacja z naboru? Przychodzi wykwalifikowany, nawet doświadczony kandydat do pracy, ale kiedy słyszy, za jakie pieniądze i z jakim zakresem zadań ma się zmierzyć, to mówi: nie, nie, ja wolę zostać na mojej wsi, tam jest za więcej, a mniej odpowiedzialnej pracy. Nie spotykam się z żebractwem, nie spotykam się z, z bezdomnymi, nie spotykam się właśnie z takimi trudnymi sytuacjami, które są w większych, większym mieście w stosunku do gminy.
Z aprobatą. Mhm.
Pracownik socjalny to jest pracownik, niektórzy mówią terenowy. On ma część zadań do zrealizowania w biurze, bo tak jak na każdym stanowisku pracy ma odpowiednie oprogramowanie komputerowe, czyli system, do którego musi wprowadzać dane, informacje o rodzinie, co robił, kiedy robił i, i co z tego wynika. Sporządza mnóstwo korespondencji do różnych instytucji, kiedy próbuje wesprzeć swojego klienta.
Natomiast większa część jego pracy to jest praca w terenie.
To wy zabraliście mi dziecko.
To kolejny stereotyp, z którym się spotykamy. A my nie zabieramy dzieci. No właśnie, wchodzimy w środowisko. Ktoś składa na nas wniosek o pomoc? Pracownik musi iść na wywiad środowiskowy. Musi, bo to jest podstawowe narzędzie pracy. Bez tego ani rusz. Więc wchodzi do mieszkania. Widzi, w jakich warunkach ktoś mieszka. Nie zawsze jest to czysto, ładnie, schludnie. Często są to wręcz urągające warunki dla życia kogokolwiek. Pracownik socjalny musi tam wejść. Często inne służby, nawet policja, nawet służby medyczne nie chcą wchodzić w środowiska, w które my musimy. A tej aprobaty społecznej nie ma. To wy zabieracie dzieci. Mało tego, nawet straszy się nami niegrzeczne dzieci. Bądź grzeczny, bo przyjdzie pani z mopsu i cię zabierze.
No to, to już jest numer po prostu.
<laughs> No nie, nie zabieramy dzieci, natomiast tak, pracownik socjalny ma szczególną kompetencję podczas wykonywania swoich obowiązków zawodowych. Kiedy widzi krzywdę, która jest skierowana do dziecka, musi zareagować.
Właśnie, jeszcze tutaj apel do naszych słuchaczy. Jeżeli wy widzicie, że komuś z waszych sąsiadów, bliskich, z rodziny, nieważne, nawet obcej osobie, dzieje się krzywda, warto poinformować o tym służby, żeby pojawiły się takie informacje w systemie, żeby nie było, że to była sytuacja incydentalna, bo przemoc, pamiętajcie o tym doskonale, lubi wracać. Jak jest jesień, to musi być zimno. <laughs> To, co pani powiedziała jeszcze poza anteną, że zima nas nie zaskakuje, bo ona jest co roku, ale czasami zaskakują nas pewne informacje, że ktoś znowu odszedł z powodu mrozu, zamarznięcia.
Nie chcielibyśmy tego. Nie chcielibyśmy tego bardzo i nad każdą taką informacją no bolejemy, przeżywamy, analizujemy, czy wszyscy zrobili wszystko. I tutaj mówię celowo wszyscy, bo to nie jest tylko obowiązek pomocy społecznej, to jest obowiązek każdego z nas. Obowiązek, przyzwoitość. Kiedy widzimy człowieka w potrzebie, nie możemy go zostawić. Kiedy będę przechodziła gdzieś przy jakimś zaułku i zobaczę skulonego człowieka, to nie dlatego, że pracuję w pomocy społecznej, tylko dlatego, że jestem człowiekiem. Zatrzymam się, zainteresuję się. Czy zasłabł? Czy zamarza? Czy, czy dzieje się coś złego?
Czy może na przykład jest cukrzykiem albo ma atak padaczki?
Może. A może udar akurat, tak? Więc mamy tutaj różne, różne okoliczności i myślę, że każdy z nas ma obowiązek reagować. A tak, za chwilę zima, już jest chłodno. No i może być taka sytuacja, że skulony człowiek z zimna, bezdomny, potrzebuje naszej pomocy. Potrzebuje pomocy W postaci ogrzania, ciepłego posiłku. Zadzwoń do ośrodka pomocy społecznej, zadzwoń na policję, zadzwoń do Straży Miejskiej. Każda z naszych instytucji zareaguje.
I co wtedy dzieje się ewentualnie z taką potrzebującą osobą?
Ośrodek, Ośrodek Pomocy Społecznej pracuje od poniedziałku do piątku od siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści. I to jest ten czas, kiedy my możemy zareagować. Jeżeli zgłosi się do nas człowiek potrzebujący pomocy, a będzie bezdomny, mamy miejsca w chronis- schroniskach dla bezdomnych. Jeżeli tylko będzie trzeźwy, to jest podstawowy warunek, znajdziemy dla niego miejsce, dostarczymy, będzie zaopiekowany, będzie mógł godnie trudne warunki atmosferyczne przeżyć.
A proszę mi powiedzieć, dlaczego w Starogardzie nie ma takiej typowej noclegowni?
To jest bardzo złożony temat. To jest też bardzo droga instytucja. Na terenie miasta w okresie zimowym funkcjonuje, powiedzmy tak, około dziesięciu bezdomnych. Mówimy o naszych mieszkańcach, nie mówimy o osobach napływowych. Bezdomni mają to do siebie, że lubią wędrować i podróżować, więc mogą znaleźć się w różnych miejscach. Ja mówię o tych, którzy rzeczywiście pozostają w Starogardzie. Jeżeli oni nie chcą skorzystać z, z oferty pobytu w schronisku, wówczas mamy to takie doraźne zabezpieczenie. Współpracujemy od kilku już lat z parafialnym zespołem Caritas Parafii Miłosierdzia Bożego i tutaj panie gotują, jest możliwość od listopada do marca, jest możliwość wykąpania się, zmiany bielizny, zmiany odzieży. Od poniedziałku do piątku ciepły posiłek, w dni weekendowe czy świąteczne suchy prowiant. To już naprawdę dla tych, którzy wybrali takie życie. Chcę być bezdomny, chcę mieszkać na ulicy, czy chcę mieszkać w pustostanach, czy w obiektach niezamieszkałych. Natomiast mamy też tak zwanych bezdomnych, którzy mają przystosowane jakieś lokale, lepiej czy gorzej, i, i sobie w nich funkcjonują. Tutaj kontrolujemy, patrolujemy z policją, ze strażą miejską przynajmniej raz w tygodniu, jeżeli już jest bardzo zimno, to co drugi dzień, czy stan naszego podopiecznego jest dobry, czy nie trzeba jednak eksmitować go trochę pod przymusem, powiem tak, do schroniska. Pamiętamy, że wszystko jest dobrowolną decyzją, jak chce żyć. Ale naprawdę apelu-, apeluję tutaj tak razem z panem i ze wszystkimi służbami do, do słuchaczy Radia Starogard. Bądźmy czujni i wrażliwi, widząc zagubionego, skulonego zziemnego człowieka. Nie bądźmy obojętni. Może on akurat potrzebuje naszej pomocy. Może nasza nieobojętność uratuje jemu życie.
Mam wrażenie, że nasza audycja powinna trwać przynajmniej cały dzień albo tydzień. Bardzo fajnie się rozmawiało. Życzę dużo cierpliwości, dużo uśmiechów, satysfakcji z pracy i ogromnych podwyżek dla wszystkich pracowników socjalnych. Dziś moim gościem w programie Porozmawiajmy o Starogardzie była dyrektorka MOPS-u, pani Urszula Ossowska. Dziękuję.
Dziękuję.